Alert, alert! Odparamy protokół powiedziała, co myśli, bez cenzury. Na celowniku niekwestionowana królowa ciętego języka polskiego show-biznesu, czyli Monika Richardson. Była gwiazda telewizji polskiej, znana z tego, że nigdy nie owija w bawełnę, postanowiła skomentować najnowsze roszady w swoim byłym miejscu pracy, czyli w telewizji śniadaniowej. A jej opinia? Delikatnie mówiąc, nie przebierała w słowach. Richardson bez ogródek skrytykowała zmiany w formacie programu i powrót do niego Marzeny Rogalskiej. I jak co skomentowała? Używając tak barwnego i obrazowego porównania, że aż nam kapcie spadły. Nazwała to pudrowaniem trupa. Tak, dobrze słyszycie. Pudrowanie trupa. Monika Richardson uważa, że zmiany w telewizji śniadaniowej i powrót Rogalskiej to próba ratowania czegoś, co jej zdaniem jest już dawno martwe i żadne kosmetyczne zabiegi tu nie pomogą. My w Alercie Celebryckim musimy przyznać, że uwielbiamy, kiedy gwiazdy mówią to, co naprawdę myślą, bez względu na konsekwencje. A Monika Richardson jest w tym prawdziwą mistrzynią. Jej porównanie jest mocne, brutalne, ale trzeba przyznać, że bardzo trafne i obrazowe. W wielu słowach zawarła całą swoją opinię o sytuacji w programie. Zastanawiamy się tylko, czy w związku z tymi mocnymi słowami ktoś w TVP poczuł się urażony, czy będą jakieś oficjalne oświadczenia, czy może po prostu wszyscy przejdą nad tym do porządku dziennego, udawając, że nic się nie stało? Jedno jest pewne. Monika Richardson po raz kolejny udowodniła, że nie boi się kontrowersji i ma własną, bardzo zdecydowane zdanie na każdy temat. I za to, czy się z nią zgadzamy, czy nie, trzeba jej przyznać szacunek. Co myślicie o jej ostrym komentarzu? Zgadzasz się z nią, że to pudrowanie trupa? Czy może uważasz, że jest zbyt surowa? Czekamy na wasze opinie w komentarzach. I subskrybujcie, bo my zawsze jesteśmy tam, gdzie dzieje się drama.